Makroekonomia brzmi trochę jak czarna magia, prawda? Ale spokojnie, wcale tak nie jest. W gruncie rzeczy to opowieść o tym, jak działa wielka machina gospodarki, która wpływa na życie każdego z nas. W tym materiale rozłożymy tę machinę na części pierwsze, żeby zobaczyć, co tak naprawdę napędza świat.
Dobrze, to rzućmy okiem na naszą mapę. Zaczniemy od ogólnego spojrzenia. Co to w ogóle jest ta makroekonomia? Potem zajrzymy pod maskę i sprawdzimy, co napędza gospodarkę, czyli PKB i konsumpcję. Następnie przejedziemy się gospodarczą karuzelą, czyli cyklami koniunkturalnymi, zobaczymy, jak rząd próbuje nad tym wszystkim panować, a na koniec weźmiemy pod lupę konkretny przypadek Polskę. No to co, ruszamy?
No to zaczynamy od absolutnych podstaw. Wyobraźmy sobie, że gospodarka to wielki las. Mikroekonomia, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się pojedynczymi drzewami. A makroekonomia? Cóż, ona patrzy na cały las z lotu ptaka. I ta zmiana perspektywy jest absolutnie kluczowa, żeby zrozumieć cokolwiek dalej.
I tu dochodzimy do sedna sprawy. Mamy coś, co nazywa się paradoksem zapobiegliwości. To jest klasyk, który trzeba znać. Logika podpowiada, że oszczędzanie jest super, prawda? Oczywiście, że tak, ale dla jednej osoby. Bo co się stanie, jeśli nagle wszyscy jak jeden mąż przestaną wydawać pieniądze i zaczną je chować do skarpety? Sklepy świecą pustkami, firmy nie sprzedają, ludzie tracą pracę. To, co jest dobre dla mnie, może być katastrofą dla całej gospodarki.
Okej, skoro już wiemy, że patrzymy na cały las, to teraz czas zajrzeć pod maskę i zobaczyć, co napędza ten cały mechanizm. Co sprawia, że gospodarka w ogóle się kręci.
Głównym wskaźnikiem jest oczywiście produkt krajowy brutto, czyli słynne PKB. Słyszymy o nim w wiadomościach non-stop. A ten prosty wzór to w zasadzie całe jego DNA. Mamy tu konsumpcję, czyli nasze codzienne zakupy, C, inwestycje firm, I, wydatki rządu, G i na końcu eksport minus import. Każda z tych literek to osobny, ważny element układanki.
A teraz spójrzmy na prawdziwego giganta w tym równaniu – konsumpcję. Okazuje się, że to, co wszyscy razem wydajemy na co dzień, od bułek po nowe telefony, to aż 2/3 całej gospodarki. To pokazuje, że nastroje konsumentów są absolutnie kluczowe. Jak my się czujemy i ile mamy w portfelu, tak kręci się cała gospodarka. I tu na scenę wkracza John Maynard Keynes, który zauważył, że nasze wydatki można podzielić na dwie części. Pierwsza to tak zwana konsumpcja autonomiczna, czyli to, co musimy wydać, żeby przeżyć, nawet jak nic nie zarabiamy. Druga część zależy już bezpośrednio od naszych dochodów. Im więcej zarabiamy, tym więcej wydajemy. Proste, ale genialne.
Ten wykres świetnie to pokazuje. Im wyższy dochód, tym wyższa konsumpcja, jasne. Ale kluczowe jest tutaj nachylanie tej linii. Ekonomiści nazywają to krańcową skłonnością do konsumpcji, w skrócie KSK. To kolejne pojęcie, które warto zapamiętać. Mówiąc po ludzku, KSK odpowiada na pytanie, jeśli dostanę dodatkowe 100 zł, to ile z tego wydam, a ile odłożę?
I tu robi się ciekawie. Zobaczcie, jak bardzo różnimy się na świecie. W Chinach z każdego dodatkowego juana oszczędza się aż połowę, w Europie około 1/4. A w Stanach przed kryzysem w 2007 z każdego dodatkowego dolara wydawano 99 centów. To pokazuje kompletnie różne kultury finansowe i ma gigantyczny wpływ na to, jak działają te gospodarki.
No właśnie, gospodarki nie rosną sobie spokojnie w linii prostej. To bardziej przypomina jazdę rollercoasterem, raz w górę, raz w dół. Te wahania to właśnie cykle koniunkturalne, naturalny rytm każdej gospodarki rynkowej.
I oto on, cały ten cykl w pigułce. Mamy szczyt, czyli boom, kiedy wszystko idzie świetnie. Potem nieuchronnie przychodzi kryzys, czyli recesja i zjazd w dół do depresji, czyli dna. A potem? Potem zaczyna się ożywienie i powolna wspinaczka na kolejny szczyt. I tak w kółko. Każda z tych faz ma swój unikalny klimat. Rozkwit to euforia. Kryzys, czyli technicznie rzecz biorąc 2 kwartały spadku PKB, to już niepokój. Depresja to marazm i pesymizm, a ożywienie to powracająca nadzieja. Wiedza o tym, w której fazie jesteśmy, jest bezcenna.
I żeby nie było za prosto, to nie jest jeden prosty cykl. Wyobraźmy sobie ocean. Mamy małe, codzienne fale, to te krótkie cykle, ale pod nimi płyną ogromne, długie fale napędzane przez wielkie rewolucje technologiczne, jak maszyna parowa czy internet. Te wszystkie cykle nakładają się na siebie, tworząc skomplikowany, trudny do przewidzenia obraz.
No dobrze, skoro mamy ten roller coaster, to czy jesteśmy tylko pasażerami? Czy da się nim jakoś sterować? No i tu dochodzimy do dwóch głównych narzędzi, jakimi dysponują władze.
Mamy tutaj, powiedzmy, dwa główne pulpity sterownicze. Pierwszy, czyli polityka fiskalna, jest w rękach rządu. Może on regulować swoje wydatki i podatki. Drugi, polityka monetarna, to domena niezależnego banku centralnego, który kontroluje stopy procentowe i ilość pieniądza w obiegu. Dwa różne narzędzia, ale cel podobny – stabilizować gospodarkę.
Zobaczmy, jak to działa. Kiedy gospodarka zwalnia, rząd może powiedzieć: OK, budujemy nowe drogi i szkoły. Te dodatkowe wydatki to jak zastrzyk gotówki dla gospodarki. Na wykresie widać, że cała krzywa popytu przesuwa się w górę, co pobudza firmę do większej produkcji.
I tu zaczyna się prawdziwa magia, czyli efekt mnożnikowy. To kolejne kluczowe pojęcie. Te 100 milionów wydane przez rząd na drogi nie znika. Trafia do firmy budowlanej. Ta firma wypłaca pensje pracownikom, a pracownicy idą na zakupy. I tak dalej. Jedna złotówka pociąga za sobą kolejne. A jak duży będzie ten efekt, to zależy od naszego KSK, o którym mówiliśmy wcześniej. Im chętniej wydajemy, tym mnożnik jest większy.
Ale uwaga, to nie jest takie proste. W polityce gospodarczej nic nie jest. Krzywa Laffera to genialna w swojej prostocie koncepcja, która pokazuje, że podnoszenie podatków w nieskończoność nie działa. Po przekroczeniu pewnego punktu dalsze podwyżki sprawią, że ludzie zaczną mniej pracować albo kombinować, a wpływy do budżetu spadną. Trzeba znaleźć złoty środek.
Dobra, wystarczy teorii. Zobaczmy teraz, jak te wszystkie koncepcje wyglądają w praktyce na naszym polskim podwórku, bo tutaj mamy do czynienia z kilkoma bardzo konkretnymi wyzwaniami.
56%. Co to za liczba? To wskaźnik aktywności zawodowej w Polsce w pierwszym kwartale 2018 roku. Oznacza, że niewiele ponad połowa osób w wieku produkcyjnym albo pracowała, albo aktywnie szukała pracy. To jeden z kluczowych problemów polskiej gospodarki. A jak wypadamy na tle Europy? No cóż, ten wykres nie pozostawia złudzeń. Oczekiwana długość życia zawodowego w Polsce jest niższa niż średnia unijna. W Szwecji wynosi ponad 81%. U nas, cóż, widać różnicę. To znaczy, że mamy ogromny, niewykorzystany potencjał ludzki.
To skąd się to bierze? Przyczyn jest kilka. Jeden z najniższych w Europie wieków emerytalnych, zwłaszcza dla kobiet. Programy socjalne, które dla części osób mogą zmniejszać motywację do podjęcia pracy. No i demografia, która jest nieubłagana. Do tego dochodzi ukryty dług emerytalny, czyli gigantyczna suma obiecanych w przyszłości emerytur, na które na razie nie ma pokrycia. To prawdziwa bomba z opóźnionym zapłonem.
I to wszystko prowadzi nas do jednego fundamentalnego pytania na koniec. Czy w świecie, w którym demografia jest nieubłagana, a co chwilę zaskakują nas nieprzewidywalne zdarzenia, tak zwane czarne łabędzie, czy te wszystkie klasyczne narzędzia ekonomiczne, o których dziś mówiliśmy, wciąż wystarczą? To pytanie na dziś zostawiam otwarte.